Kończy się pierwsze kwitnienie łąk kwietnych w Jarocinie. Jest to dobry czas, żeby przystąpić do prac pielęgnacyjnych i koszenia łąk kwietnych. Pierwsze koszenie robimy w okresie sianokosów, czyli do 15 lipca. Wszystko zależy od pogody, czy pogoda jest słoneczna, czy deszczowa. Następnie damy czas łąkom kwietnym, żeby ponownie zakwitły. Zakwitną pod koniec lipca, na początku sierpnia. Kilka tygodni temu gościliśmy tutaj na terenie gminy Jarocin specjalistę do spraw łąki kwietnej, pana Dariusza Słowińskiego, który spotkał się z panią burmistrz Jarocina, spotkał się tutaj na terenie przy łąkach kwietnych. Posłuchajcie państwo tego nagrania.
Burmistrz na Maratońskiej.
Jesteśmy teraz na ulicy Maratońskiej, tak?
No, ja uważam, że no, cudowna łąka, nie? Przepiękna łąka. Tutaj generalnie w tej chwili takie błękity, czyli żmijowiec, ale o krwawnik.
Krwawnik.
Krwawnik to sobie pani, no tu generalnie są składniki starych łąk i generalnie kwitną rzeczy wieloletnie, bo tu tak jak wspomnieliśmy, maki już przekwitają, to są jednoroczne kwiaty polne, a teraz mamy taki naprawdę przepiękny wystrzał wszystkiego, no taki wczesno, późny, no to jest goździk kropkowany.
Czyli coś ze starych łąk również. Ale tutaj przepiękne te różowe. Te goździki również można w naszych ogrodach spotkać.
Oczywiście, oczywiście.
Tak, one wtedy taką piękną...
Znaczy dokładnie, kartuski spotykamy w ogrodach, mamy formy odmianowe krwawnika, mamy formy odmianowe z złocienia właściwego, tam jeszcze mamy jastruny. I teraz mamy ten piękny okres kwitnienia, który ja myślę, że on potrwa z 3 tygodnie, 3, może 4 tygodnie i później przychodzi taki czas, taki dylemat, bo żeby łąka była atrakcyjna, to my zalecamy, żeby była koszona 2 razy, bo jeżeli w sezonie wegetacyjnym będziemy łąkę kosili jeden raz, to ona za, powiedzmy, za około miesiąc będzie taka brunatna, bo wszystko będzie przekwitnięte. Ona daje nam nasiona wtedy, ale myślę, że dobrym momentem to jest skoszenie właśnie w tym okresie, żeby pozwolić na to, żeby rośliny, te, które są roślinami dolnego runa, żeby zaczęły kwitnąć ponownie, może nie ponownie, ale w ogóle, żeby zaczęły kwitnąć, a rośliny, kwiaty, które powtarzają kwitnienie, zakwitną nam jeszcze raz.
krwawnik zakwitnie, żmijowiec nam powtórzy kwitnienie i chaber łąkowy i one będą niższe i będą kwitły jeszcze raz.
Czyli tak piękna łąka jak ta teraz tutaj, to mniej więcej w jakim terminie powinna zostać skoszona?
Znaczy, problem, żeby podać termin kalendarzowy, polega na tym, że wszystko zależy nam od przebiegu pogody.
Czerwiec, lipiec?
I teraz zakładamy, że koło miesiąca, 3 tygodnie na pewno będzie atrakcyjne kwitnienie, więc wtedy no, szkoda byłoby akurat tą łąkę pozbawić tego i mieszkańców, którzy no dokładnie, i pozbawić dokładnie.
Czyli tak ładną właśnie. Ta jest tutaj malownicza.
Także nie o to nam chodzi, bo niestety no, kwiaty, dzikie kwiaty nie kwitną bez przerwy, ale koszenie pobudza je do tego, że one jeszcze raz będą kwitły,
Czyli tą łąkę powinniśmy skosić w momencie, kiedy przestanie wyglądać atrakcyjnie.
kiedy przestanie atrakcyjnie wyglądać.
I jest szansa na to, że w tym roku po skoszeniu ona wybije jeszcze raz.
Znaczy na pewno, na pewno. Będzie kwitła jeszcze raz.
A proszę mi powiedzieć, jeżeli kosimy łąki kwietne, to pozostaje potem...
Generalnie pokos co do zasady zostawiamy, żeby nasiona się osypały i wtedy zbieramy. Ale zawsze musimy zebrać. Zawsze musimy zebrać i nie powinniśmy zostawiać.
Sobie tutaj dzisiaj pozwolę
O właśnie, to
mały bukiecik <laughs> stworzyć.
ja skomponuję. <laughs> Nie powinniśmy zostawiać pokosu, ponieważ dokarmiamy, bardzo proszę.
Bardzo dziękuję.
Chodzi o to, żebyśmy nie dokarmiali substancjami odżywczymi łąk. One lepiej kwitną, jak mają ubogą glebę. Jak jest bieda, to wszystko naprawdę wygląda lepiej, a jak jest, wyglądają pięknie, a jak jest dużo składników odżywczych, to wyglądają zielono, bo taka jest natura.
Czyli jeżeli jest bieda, to łąki wyglądają pięknie.
Natura
Czyli po prostu potrafią przetrwać ciężkie czasy.
ciężkie czasy i wydać potomków.
A wartość dodatnia takiej łąki to również podczas opadów.
O, oczywiście, no to są, o tu będzie wyglądało pięknie.
Bardzo dziękuję.
No retencja, nie? Zatrzymują wodę, generalnie dzikie kwiaty mają bardzo rozbudowane systemy korzeniowe i przy nawalnych opadach, które teraz generalnie nawiedzają nas, to one są w stanie zmagazynować tą wodę. Nie? Oczywiście jeszcze wracając do koszenia, bo moglibyśmy nie kosić i wtedy zostanie taka łąka antysmogowa, bo będzie wszystkie pyły zawieszone zbierała, ale no niestety wtedy nie będzie atrakcyjna dla mieszkańców.
A, to prawda.
A tutaj nawet, o, i proszę zobaczyć, taka prosta, nostrzyk żółty, bardzo miododajna i taki nostrzyk.
Właśnie, a co to jest?
Ja w ogóle skomponuję pani bukiet z tego, co tutaj jest. I coraz więcej profesjonalistów twierdzi, że warto kosić dwa razy, ponieważ przy drugim koszeniu one z powrotem będą kwitły.
Dobrze.
Łąki generalnie się kosi w okresie Sianokosów przecież kosimy łąki, tylko musimy określić termin sianokosów.
Bardziej tutaj... Dokładnie. Tym bardziej, że tutaj nie mamy takiej różnorodności kwiatów, jaką myśmy przy ulicy Maratońskiej. Tutaj mamy zdecydowanie więcej zieleni, długich traw, które pięknie wyglądają w bukietach.
Mhm.
Pojawiają się jeszcze maki, żółte, fioletowe kwiaty, to wszystko jest pewną kompozycją, ale zdecydowanie przewaga jest tutaj tej zieleni, czyli różnego rodzaju traw.
Mhm. Czyli zbliża się czas na sianokosy.
Tak, tak, dokładnie.
Zbliża się
Jeszcze jedną chciałam tutaj dodać rzecz, bo to jest to, co mnie zachwyca, czyli haber łąkowy, który
haber łąkowy. I haber łąkowy powtórzy kwitnienie.
i przyciąga on tutaj owady, tak?
I on, no dokładnie, to jest genialne pastwisko dla dzikich zapylaczy. Zresztą tak samo jak rozkwitną tutaj dzikie marchwie, to wtedy się okaże, ile one ściągają.
Które są te dzikie marchwie?
To jest to.
To jest właśnie to, tak?
To dokładnie.
Czyli to jest ta część, którą mam tutaj w swoim bukiecie jeszcze, czy tylko tutaj już wygląda ładnie?
Tak, dokładnie tak. Dokładnie tak. Z tym, że dzika marchew po skoszeniu powtarza kwitnienie i ona jest niska.
Mhm. Bo wspominał Pan o tym, że są niektóre rośliny, które kwitną tylko przez jeden rok, a są też takie, które na przykład są dwuletnie, tak?
Także
I są też wieloletnie.
i są wieloletnie, bo tutaj na przykład, o, tu mamy dwuletni, mamy nostrzyk, nie? One kwitną w drugim roku i później ta roślina zamrze. Tam mamy maki, które są kwiatami polnymi i one kwitną tylko rok.
Podziwiamy je w Jarocinie przy ulicy Jarmarcznej na polach.
No piękne, no akurat piękne miejsce. Tutaj tak jak habry, tu mamy bardzo dużo właśnie wieloletnich kwiatów, które powtórzą nam kwitnienie po skoszeniu. Także warto, żeby uporządkować teren, żeby też żeby społeczna akceptowalność zakładania łąk była większa, to warto kosić dwa razy łąki w sezonie.
Czyli jeżeli skosimy w tym roku w odpowiednim czasie,
To one zakwitną powtórnie.
zakwitną jeszcze powtórnie i będzie to w okolicach,
No, normalnie, bo to jest też bardzo trudno powiedzieć, czy to będzie za 2 tygodnie, czy 3, warunki pogodowe.
oczywiście warunki pogodowe. Mhm.
Chodzi o to, jak będzie przebiegało nam lato, ale około 2-3 tygodnie po skoszeniu już zaczynają kwitnąć następne kwiaty, które już są gotowe do tego, żeby zakwitnąć, ale nie mogą, bo są po prostu tutaj w niskim, dokładnie, w niskim poziomie.
Niżej, tak, rozumiem.
Tak, te wizerunki.
Bardzo dziękuję Panu za tą dawkę wiedzy, ale też wsparcia, żeby troszkę nas ukierunkować w tą odpowiednią stronę, żebyśmy mogli wypielęgnować naszą zieleń, ale pozostać też przy tym, co jest niezwykle ważne, czyli przy tej prawdziwej naturze.
Ja myślę, że po prostu no warto pielęgnować i warto też uczyć. Warto uczyć od najmłodszego, warto uczyć dzieci w przedszkolach, nawet w żłobkach, ale na pewno trudniej jest uczyć dorosłych, ale trzeba o tym mówić, bo to się stanie rodzajem mody. Wtedy zrozumiemy, że różnorodność jest ciekawa.
Ja mam nadzieję, że jeszcze będziemy mieli okazję porozmawiać o zielnikach, o których dzisiaj już rozpoczęliśmy rozmowę, bo to niezwykle ważne Przy placówkach oświatowych, tak żeby edukować dzieci o tym, co rośnie, co jest zdrowe, co można zjeść.
Mm. Dokładnie, ja myślę, że
Dzieci się tym fascynują, kochają przyrodę. Myślę, że warto, żeby te kolejne nasze pokolenia doceniły to, co jest wokół nas.
Dokładnie, bo trzeba też pamiętać, że te łąki to są nie tylko dla nas ludzi, ale one są dla przyrody, dla zapylaczy, dla motyli, czyli dla ptaków przecież, dla jeży.
Pielęgnowały przede wszystkim.
No, masę przyrody z tego korzysta i my też później możemy się cieszyć tym, że właśnie my mamy jeża w ogrodzie, że mamy więcej ptaków. No dlatego mamy, bo jakby ten cykl czy łańcuch przyrodniczy nie jest jeszcze zerwany, a jest wiele krajów świata, w Chinach nie ma zapylaczy.
Kwiaty, które teraz zbieramy, będą wykorzystane podczas warsztatów z uczestniczkami Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Będziemy z paniami przygotowywały bukiety. Państwo teraz na terenie gminy Jarocin, w Jarocinie zobaczycie firmę, która pracuje nad łąkami kwietnymi. Łąki zostają skoszone, a robimy to po to, żeby zakwitły ponownie.